Ależ dzisiaj piękna pogoda, idealny dzień, aby wybrać się na basen. O mój Boże, ona tonie, szybko muszę jej pomóc, szybko zostaw suba, aby mi się udało. Wszystko w porządku?
Kto ci pozwolił mnie dotykać?
Słucham, przecież pani się topiła, chciałem pomóc.
Tak, jasne, ja dobrze wiem. Wszyscy faceci są tacy sami. Chcecie tylko jednego.
Co tutaj się dzieje? Czy on pani przeszkadza?
Tak, ten człowiek zaczepiał mnie bez mojej zgody. Powinien zostać ukarany, a ja powinnam dostać od niego pieniężne odszkodowanie.
To nieprawda. Próbowałem jej pomóc, myślałem, że się topiła.
Hmm, cóż, wszystko można sprawdzić na tutejszym monitoringu i możemy zobaczyć, kto mówi prawdę.
Co? Monitoring? Albo wiecie co, zapomnijmy o całej sprawie, chyba trochę przesadziłam.
A ty uważasz, że powinienem odpuścić czy dać jej nauczkę? Daj mi znać, zostawiając łapkę w górę i komentarz.